No siemaneczko, ludziska z tej strony. Oczywiście Artur, dzisiaj będziemy grali w Witch the Zombie. Będę też czasami nagrał Pixel Zombie Hunter, ale od czasu do czasu mogę jeszcze nagrać Witch Zombie Stands. Czasu do czasu znaczy Pixel Zombie Hunter, nie? No, lubię tę grę. Mm, a to jest taka nowocześniejsza troszeczkę. No dobra, nie wiem, ale trochę to podgłośnię. O tak, tak wszystko będzie słychać. Okej, zmienię sobie tak linkę. Mm, dobra. I to YouTuber. Już miałem swój nick. Dlatego ten jest bardzo fajny. No, uruchamiaj się. Dawaj, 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 dawaj. No. No dobra, respimy się, jak widać tutaj. O, psy, przy ognisku. What the... Ale dużo rzeczy, wszystko sobie biorę, tak. Wszystko sobie biorę. A nie, bo to są chyba moje rzeczy, bo kiedyś chyba nagrałem. I grałem w to, dlatego wezmę sobie od stąd rzeczy. Shotguna wezmę. No, no tak, ja tu grałem, wow, ale mamy rzeczy, to oczywiście ode mnie, nie? Dajemy sobie tu i shotguna. I jeszcze dajemy sobie milk, ten energy, siekierę. No i to będzie wszystko. I teraz dajemy sobie to na taki już, żeby szybko to mieć. Dobra. Tutaj jest nasz nocleg. No dobra. I atakujemy, no od razu. Już dwie minuty już poleciały. Wow. O kurde, ej, ej, a to był kamp. Ej, ja mam... Ej, kurde. Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Kurde, ja mam chemikal, to mam już się, już się schemikowałam. Muszę szybko iść po, nie wiem. Idziemy na przygodę, nie? Dobra, chodźmy. Chodźmy na przygodę. Jej. Zaczyna być słońce powoli, bo już tak, tak, już zaczyna być. Tak, już to widać. Tego słońca nie widać i to jest bardzo źle. Dobra.
Muszę sobie najpierw zebrać troszeczkę drewna. O, tak, tyle jeszcze chwilkę. O, jeszcze, jeszcze. Ostatni raz, no nie? I teraz? No. Troszkę drewna. Wiem, że dziwnie wygląda. O, zostaw. Nie, nie. Uje! Zabiliśmy. I teraz tutaj mamy ten drewno. Weźmiemy sobie to drewno i sobie walczyć z nimi. Zombiak tu patroluje. To jest bardzo złe. Ale kurde, się nagle ściemniło. No dobra. O, wow, zombiaki te nowe są, nie? One są bardzo mocne, oni są. Trochę trochę lepsze niż zwykłe zombiaki. Ale dobra. Z dystansu ich, albo nie, Magnum. No Magnum nie... Magnum bierze na... chyba... na hita. Nie bierze na hita, lol! Zrobić się, ja idę na złote. Nie, shotgun mamy. Shot... Nie, tylko jedno, ale dobra, wykorzystamy to później. Wy to widzieliście, jak on wyleciał? What a... Ale to było mocne. Wow, ale wyleciał. Naprawdę. Bardzo fajne i nawet się tak kręci. Bardzo fajne. Tak, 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 tak. Amunicja. To są jakieś pewne rzeczy. Czekajcie. Prawda. No dobra, linka. O nie. No olej fajnie. Fajnie. E, czekajcie. Ciekawe, co to dodaje. No czekajcie, jak to wygląda. Aha, dodaje nam jedzenie. No to spoczko. No więcej zadaje ten H P. Mamy, nie? Chyba zapytacie, czemu tak uciekam? Żeby go mieć na dystansem po prostu. Żeby go...
Tak, że
Obydwaj.
dobra taktyka chyba.
Ale tak kiedyś mówiłem. Tam jest się można uleczyć i właśnie chcę poszukać. Chodźmy tą drogą. Tu coś jest? W ogóle? Czekajcie, muszę zobaczyć, czy coś tu jest. O! Co to jest? A, banan. Dobra. Dlaczego to jest do jedzenia? A tutaj? O, shotgun! Shotgun, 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 shotgun. Nie wziąłem? A teraz to ja, to ten na pewno. A, shotgun. Jest w moich rękach. Wow! Mam ponad dwa, możemy zaszaleć tym. To jest takie mocne ten shotgun. Wow, nigdy się nie zapomnę. Wow, idę na speeda. <clears throat> O, idę na zombiaka. Ja chcę to naprawdę. Ja to tak lubię, jak ich wywala to. To jest po prostu, nie wiem, ever. Ever ta broń. A broń jest ever, no. Dobra. I patrzcie na to. Bum! Nie, to było słabe, kurde. Nie udało mi się tak fajnie to zrobić, ale... Zobaczcie, że jak tam było, to strzeliłem mu tak mocno. Czekajcie. Niech do nas idzie, patrzcie. Nie, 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 niech do nas idzie. I... Wow! Ej, coś się zombiak się zbugował. Ej, lol. Zombiak się zbugował. Ej, wy to widzieliście, co on zrobił? Jakby był jakimś... Ej, gdzie on wyleciał? O kurde. Na broń się nawet bugi sprowadza. O ja. A, to było mocne. Ale wy to widzieliście, co on robił tam w powietrzu? Prawda, jeśli to oglądacie, to sobie to przebicie. To było takie ever. No, no nie wiem, co to było. A jeszcze raz to zrobię. Ciekawe, czy nam się to uda. Ej, dawaj. Czekajcie. Najpierw sobie tak staniemy. Tak, w tym miejscu. Czekajcie, żebym nas widział. To bardzo. O, teraz. No szkoda, że nie ma tej takiej myszki, by widzieć. Przybliż się. Chyba siebie wywaliłem. Bo ja siebie wywaliłem. Wow! Wy, wy to widzieliście, wy to widzicie, co się z nim dzieje? Jak się taki, tak się zrobi? Lol X D. Dobra, mam jeszcze dwanaście. Ale dobra, nie tracimy amunicji. Ciekawe, nie wiem, gdzie to może być, czekajcie. Tutaj jest to miasto. Gdzieś powinno być to miejsce, gdzie tam właśnie ciągle mówię, ale nie wiem, gdzie to jest. Tutaj jest dużo takich wioseczek. Dlatego no nie wiadomo, nie? A czekajcie, możliwe, że tutaj może być auto, ej, lol, X D D. Czekajcie, trzeba...
Dobra, um, może tam być, nie wiadomo. To, to jest bardzo możliwe, że tam to właśnie jest. No to. Kurde. To się robi coś. Dobra, jedziemy, je, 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 jedziemy. Nie, nie, to nie to miejsce, kurde. Nie, nie to miejsce, kurde. Chociaż możemy zaatakować. Atak jest bardzo łatwy, jednak i tak zaraz zginę. Ale wykorzystajmy ten shotgun do końca. Go. Dobra. No ja. No dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczycie, patrzcie, patrzcie na tego zombiaka, co się dzieje. Widzicie, co się z nim dzieje? Widzicie? Bóg bierze, bo z niego strzelał. A broń jest za dobra. Ta broń jest za dobra. Kurde, nie trafiłem. A! Jumpscare! Wow! Ale wywaliło! Bum! Ale... Ej, chyba się zrespił drugi. Nie? Idzie policja! Wow, energy! What? What the hell? Ja powiedziałem, what? Ej, ale to było po prostu mega. A tutaj poleciał, kurde. Dobra. Chcę zobaczyć, czy jest, czy jest gdzieś amunicja. Nie mam nigdzie. Ło! Ale ich wywala. Normalnie, naprawdę, a jak na pistolet, że oni lecą do góry, to jest no ja, jakiś Bóg pewnie. Tak, tak by nie było. Ja wam, ja wam mówię. Tak by nie było. Kurde. Mało amunicji. Tutaj żadnych niestety pewnie nie ma tych zastrzyków. Mm, no to sorry, chyba nie zrobimy, nie wiem. Ale wiem jedno, że strzelimy do niego. Bu! Ale go, no widzicie, co się z nim dzieje? Tak się go wywala, a czasami robi takie sztuczki jakieś. Mało H P, nie zauważyłem. Ciągle biegamy, bijemy się, a nagle mamy mało H P. Jakaś chałupa tu jest. Chałupa. Znaleźliśmy moją chałupę, lol X D. To jest, to jest chałupa chyba, tak kiedyś grałem z kolegami. I... No tak, to chałupa ta. Ej, ty się... Ej, naprawdę. To chałupa moja.
Jak on mi rozwalił ten, ten dach. Kurde. Chodzimy na dach troszeczkę, bo nie mam na to wyjście, nie? Zombiakami jest. Chodźmy drabiną. Trochę nie wiem dlaczego. Skraftujmy coś, żeby to postawić później, czekajcie. Machamy się plecaczku. Plecaczku. Szybko, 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 szybko. Craft. Zostaw, nie, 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 zginę, zginę, nie zdążę, bam. No, zginę, game over. A jeszcze mogę szybko dotrzeć do tego miejsca. Gdzie one było? Kurde. Gdzie one było, to miejsce? No i super, zabity piesem Kalia, no. Kiedy... Auto! O, auto, auto, auto. Auto, auto. To auto? Tak, auto, auto, auto. Ja wam pokażę to, że można jeździć samochodem. Tak, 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 jeszcze chwilkę. Chwilę jeszcze, ej, jedziemy. Nadamy się. A, a, o. Uruchamiamy. Jedziemy. Z drogi, z drogi, ja tu jadę. Ja tu jadę, wow. Zrobi się do wyścigu. Wow, ja. Jadę. Jadę. Pa, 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 pa. Uhu. Dobrze, tak jest. Przyda, mi się tak przyda. No ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Zombie Hunter, to dawajcie lajki. I to, to mają być pięć, cztery lajki pod filmem. Ja czekam, żeby ponad cztery lajki. No, pa, cześć.